Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w czwartym filmiku dotyczącym serii Skutecznie zaplanuj naukę języka obcego. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, kto jest Waszym idealnym nauczycielem?
I tutaj już się poprawię.
Nie chodzi o to, kto jest idealnym nauczycielem dla wszystkich, dlatego że takiego nauczyciela nie ma. Nikt nie jest zupą pomidorową, aby każdy go lubił. Nawet jeśli nauczyciel jest niesamowicie wykształcony, niesamowicie miły, to zawsze znajdzie się jakaś osoba, która nie będzie go lubiła. A zatem w tym filmiku nie chodzi o to, kto jest idealnym i najlepszym nauczycielem dla wszystkich, ale kto będzie idealnym nauczycielem dla Ciebie. Jakie kryteria wziąć pod uwagę, aby wybrać tego idealnego nauczyciela? Pierwsze kryterium, które według mnie jest najważniejsze, to to, czy Wam się dobrze z tym nauczycielem rozmawia.
Wybierajmy takich nauczycieli, wobec których odczuwamy tak zwane flow. Oczywiście jest to całkowicie subiektywne kryterium. Kogo zazwyczaj lubimy? Lubimy takie osoby, które są do nas podobne. Spójrzmy na zdanie ja lubię Ciebie w języku niemieckim. W słowie dich mamy tak naprawdę słowo ich, czyli ja. Ja lubię Ciebie, bo Ty jesteś podobny do mnie. Ciekawe, prawda? Następną kwestię, którą polecałabym wziąć pod uwagę, to to, czy nauczyciel ma wykształcenie kierunkowe na prestiżowej uczelni. Ma to duże znaczenie, czy dana uczelnia rzeczywiście gwarantuje jakość dyplomu. Szczególnie gdy obecnie często się słyszy, że studenci po studiach lingwistycznych albo po filologii nawet nie potrafią płynnie mówić w języku obcym. Mam nadzieję, że prestiżowe uczelnie zachowają jakość swojego dyplomu. Poza tym sprawdźcie, czy nauczyciel
Czy skończył licencjat, czy magistra, czy może ma stopień doktora. Jest to bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego, że jeśli skończył licencjat, to ma tylko i wyłącznie poświadczenie o tym, że zna język obcy na poziomie C jeden. To nie jest poziom C dwa, więc to nie jest poziom tak zwanego native speakera. Jeśli ktoś ukończył studia magisterskie, wtedy ma zaświadczenie o tym, że zna język obcy na poziomie native speakera. Natomiast osoby, które ukończyły doktorat i mają stopień doktora, to te osoby mogą wprowadzić coś innowacyjnego w nauce języka obcego. Tak jak ja na przykład sporo innowacyjnych treści wprowadziłam w tym podręczniku dla studentów lingwistyki stosowanej na Uniwersytecie Warszawskim. Jeśli chcecie sprawdzić, czy ktoś ma doktorat z danego obszaru, sprawdźcie to na tej stronie.
Na tej stronie znajdziecie listę osób, które uzyskały stopień doktora w Polsce. Możecie sprawdzić zatem kompetencje osób na Instagramie albo na Facebooku, które nazywają się doktorami, a tak naprawdę być może nimi nie są.
Następna kwestia. Doświadczenie zawodowe. Nie chodzi tutaj tylko o doświadczenie praktyczne na emigracji. Jeśli ktoś był na emigracji, to mógł się na emigracji posługiwać tylko i wyłącznie słownictwem codziennym, a niekoniecznie fachowym. Jeśli ktoś mówi, że jest ekspertem w biznesowym języku niemieckim, to zapytajcie się tej osoby, czy ta osoba pracowała w biznesie, czy może zna to słownictwo jedynie opierając się na podręcznikach, które dotyczą tego obszaru. Jeśli ktoś chce się nazywać ekspertem, musi mieć doświadczenie zawodowe w tym obszarze.
Na przykład ja, mimo tego, że prawdopodobnie znam większość słówek dotyczących opieki nad starszymi ludźmi, nie napisałabym albo nie odważyłabym się napisać podręcznika dla opiekunek, bo nigdy jako opiekunka nie pracowałam i tak naprawdę nie wiem, jakie słowa są używane w praktyce przy tej pracy.
A zatem, podsumowując, sprawdźcie, czy macie flow z danym nauczycielem. Następnie sprawdźcie, jakie ma wykształcenie dana osoba. I sprawdźcie, jakie ma doświadczenie zawodowe. Te trzy kryteria to są najbardziej podstawowe kryteria przy doborze tak zwanego idealnego nauczyciela. Natomiast to, o czym jeszcze chciałabym powiedzieć, to o trzech kwestiach, które zauważyłam w branży edukacyjnej i które niestety są zwykłą manipulacją. Pierwsza kwestia to to, jeśli ktoś się nazywa wykładowcą, a wcale tym wykładowcą nie jest. Wykładowca to osoba, która uczy na uczelni i należy do kadry akademickiej. Wszystkie osoby, które prowadzą szkolenia bezpłatnie na uczelni i y, przeprowadzają tylko i wyłącznie szkolenia, a nie należą do kadry akademickiej, nie nazywamy wykładowcami, tylko osobami, które przeprowadzają szkolenia. Nazywanie siebie wykładowcą jest po prostu nadużyciem. Następna kwestia. Jeśli ktoś mówi, że jest najlepszym nauczycielem, to powinien mieć do tego podstawy.
Obiektywną podstawą do otrzymania nagrody, na przykład dla najlepszego wykładowcy, jest najwyższa średnia ocen wśród wykładowców. I właśnie ja taką nagrodę otrzymałam na Uniwersytecie Otwartym U W. Natomiast są takie osoby, są takie firmy, które nie porównują się z nikim i uważają się za najlepsze.
Dwa lata temu widziałam artykuł sponsorowany na ogólnopolskiej platformie, w którym szkoła językowa nazwała siebie najlepszą szkołą językową, mimo tego, że nie porównała się z innymi szkołami językowymi, które są dostępne na rynku. Taki artykuł sponsorowany jest płatny, jest ym, reklamą dla danej szkoły i wprowadza zamęt, ponieważ osoby, które nie wiedzą, jak działa marketing internetowy, wierzą w to, że ta szkoła jest najlepsza. A tak naprawdę to była tylko i wyłącznie płatna reklama. I następna taka manipulacja, którą zauważyłam w branży edukacyjnej, znajomości.
Niektórzy nauczyciele siebie polecają, ale polecają tylko i wyłącznie dlatego,
Że dostali zapewnienie, że druga strona ich też poleci, nie wiedząc nawet, jak ta osoba uczy.
Dlatego polecenia wśród instagramerów albo tak zwanych influencerów nie są wiarygodne. O wiele bardziej wiarygodne są opinie klientów i na nie patrzcie.
W obecnych czasach niestety nawet opinie można sfałszować, dlatego pytajcie o opinię tych osób, które rzeczywiście miały z tym nauczycielem do czynienia.
Oczywiście wszystkie te informacje, które Wam tutaj podałam, to była moja subiektywna opinia na temat między innymi tego, jak wybrać idealnego nauczyciela dla siebie, ale też opinia na temat branży edukacyjnej w Polsce.
Jak nie dać się zmanipulować?
Mam nadzieję, że Wam się to wideo podobało. Dajcie znać w komentarzach. Danke!
Czy są jeszcze jakieś inne kryteria, które bierzesz pod uwagę przy doborze nauczyciela? Daj znać!